Wyobraź sobie, że każdego ranka możesz wypić jeden napój, który oczyszcza organizm, dodaje energii, pomaga schudnąć i poprawia twoje zdrowie właściwie w każdej możliwej dziedzinie. Wiesz, o czym mówię? Tak, chodzi o wodę z cytryną. Ile razy słyszałeś, że szklanka wody z cytryną na czczo zdziała cuda? Ale czy to prawda, czy tylko kolejny internetowy mit? W tym odcinku sprawdzę, czy poranna woda z cytryną to magiczny eliksir, czy może tylko przepyszny fake news. Zostań ze mną. Na końcu filmu zdradzę Ci minusy picia wody z cytryną, o których nikt nie mówi. Być może tak jak ja, przestaniesz to robić. Pewnie kojarzysz ten moment. Wstajesz rano, ledwo się obudziłeś, ale już sięgasz po szklankę ciepłej wody z sokiem z cytryny. Influencerzy, trenerzy i celebryci przekonują, że to must have w twojej rutynie. Mówią, że oczyszcza organizm, uruchamia metabolizm, wspomaga odchudzanie, poprawia cerę. Lista rzekomych korzyści wydaje się nie mieć końca. Ale co na to nauka? Po pierwsze, czy woda z cytryną faktycznie oczyszcza organizm? Zacznijmy od klasyka. Detoks. Woda z cytryną jest przez wielu określana jako naturalny detoks. Jednak tutaj czeka pierwsza niespodzianka. Nasze ciało, a właściwie wątroba i nerki, doskonale radzi sobie z usuwaniem toksyn bez żadnych magicznych napojów. Oczywiście cytryna zawiera przeciwutleniacze, jak witamina C, ale nie sprawi, że nagle wypłuczesz z siebie cały zły styl życia. Pamiętaj, nie ma naukowych dowodów, że picie wody z cytryną oczyszcza organizm w jakikolwiek wyjątkowy sposób. To po prostu mit. Po drugie, metabolizm i odchudzanie. Czy cytryna działa cuda? Jednym z najczęstszych powodów, dla których sięgamy rano po wodę z cytryną, jest chęć zrzucenia wagi. Pojawia się tu ważne pytanie. Czy cytryna rzeczywiście przyspieszy twój metabolizm? Odpowiedź jest mniej spektakularna, niż możesz się spodziewać. Sama cytryna nie posiada magicznych właściwości spalających tłuszcz. Jednak wypicie szklanki wody z cytryną na czczo może po prostu nawodnić twoje ciało po nocy i sprawić, że lepiej zarządzasz głodem w ciągu dnia. Nawodnienie przed śniadaniem pomaga w regulacji apetytu, a witamina C wspiera ogólnie zdrowy metabolizm. Ale efektu spalania tłuszczu, typowo przypisywanego wodzie z cytryną, niestety nie ma. Po trzecie, energia i trawienie. Tu kryje się ciekawe wyjaśnienie. Kolejny popularny argument to woda z cytryną dodaje energii i wspiera trawienie. Częściowa prawda, szklanka ciepłej wody po prostu budzi, a lekka kwaśność cytryny może pobudzić ślinianki i żołądek do pracy. To może faktycznie ułatwiać poranny rozruch, ale nie z powodu jakiejś zaawansowanej magii cytryny.
Dodatkowo, nawilżone ciało lepiej radzi sobie z wydalaniem resztek, więc regularne picie porannej wody działa na plus, ale podobny efekt da ci też zwykła szklanka wody. Po czwarte, witamina C i odporność. Czy to naprawdę działa? Nie da się zaprzeczyć. Cytryna to świetne źródło witaminy C, która faktycznie wspiera układ odpornościowy i pomaga organizmowi walczyć z infekcjami. Jednak jedna cytryna to średnio 30-50 mg witaminy C, podczas gdy dorosły człowiek potrzebuje dziennie co najmniej od 60 do 100 mg tej witaminy. Woda z cytryną może być świetnym uzupełnieniem diety, ale nie zastąpi warzyw czy owoców. Jeśli chcesz zbudować swoją odporność, warto ją pić, choćby dla smaku i urozmaicenia. Ale cudów nie oczekuj. Po piąte, skóra, zęby i skutki uboczne? Często słyszysz, że woda z cytryną poprawia cerę. Faktycznie, witamina C pomaga w produkcji kolagenu. Ale uwaga! Sok z cytryny zawiera kwasy, które przy regularnym piciu mogą uszkodzić szkliwo zębów. To mój przypadek. Podczas wizyty u dentysty ten od razu odgadł, jaka jest moja poranna rutyna. Jak widzisz, rzadko się o tym mówi, ale taki zdrowy rytuał może mieć mały minus. Dlatego, jeśli nie chcesz z niego rezygnować, najlepiej pić taki napój przez słomkę, a potem przepłukać usta wodą. Podsumowując, czy warto pić wodę z cytryną na czczo? Jeśli ją lubisz, jak najbardziej. To smaczny, lekko orzeźwiający początek dnia, dobre nawodnienie i dawka witaminy C. Ale jeśli liczysz na spektakularną detoksykację, turbo odchudzanie czy długowieczność, muszę cię rozczarować. Sprawdź sam, czy ten rytuał pasuje do ciebie. Pamiętaj o umiarze i zawsze dbaj o swoje zęby. Hydratacja to podstawa, nie tylko z cytryną w roli głównej. Jeśli ten film rozwiał twoje wątpliwości lub nauczył cię czegoś nowego, napisz w komentarzu. Czy ty pijesz na czczo wodę z cytryną, czy może masz inny poranny rytuał? Zostaw łapkę w górę, subskrybuj, Po prostu zdrowie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Razem sprawdzimy kolejne zdrowotne mity. Pamiętaj, zdrowie to wiedza, nie magia.